<laughs> Średnie. Zaznaczone coś mamy? Dobra, to to proponuję. Jak tylko dzwonek, od razu lecimy.
Gas is approaching your position. Move to the safe zone.
Tam ci polecieli w chuj.
You're clear to engage all hostiles. Enemies are dropping into the area. Watch the skies. Check your map. I've marked a point containing enemy intel nearby. Capture it for information on the next gas spread.
Jest oponent. Trzymaj, tutaj jest ten. Ja mam snajpę. Aha.
Your squad mate has reached the intel. Joining them will speed up the process.
O, też sobie wezmę KM-a. A, oni już zabezpieczają ten cel. Zajebiście. To dawaj. Dawaj tu, kurwa, proponuję ten.
Well done, soldier. Check your map for the next gas spread location.
Dobra. Ja ogarnę furę.
Enemy UAV overhead.
Zajebałeś chłopa nożem?
Marked a point on your map containing enemy intel. Capture and secure it. Get ahead of the next gas.
Gdzie on jest, ten chłop? Dobra. Dobra.
Help your squad mate secure the intel. If you join them, you'll speed up capture.
Dawaj, wsiadamy na furę. Jedziemy do tych naszych.
No, zakończyli zwiat elegancko.
Intel point captured. Great work. You've earned a peek at the next gas spread.
Tagging loot.
All squad mates are in the safe zone.
Co ty dajesz? Masz?
You've got gas moving in.
Używasz? To dawaj wyrzuć. Możesz drona wziąć w nagrodę.
Hostile sighted.
Kurwa. Ujebałam się cała.
Dobra, proponuję ten. Ja wezmę od razu samochód, kurwa, czteroosobowy, to nas zabiorę.
Enemy dropping into the AO.
Marking target location.
Czekaj, bo ona się strzela tam z kimś.
Forget it.
Dobra, jak forget it, to kurwa wsiadaj.
Enemy shooter. Changing mags.
Kurwa.
O.
Hostile UAV in the area.
Nie wiem, ale ja też oberwałem.
In the area.
O kurwa, zajebali mnie, tu chłop stoi, kurwa!
Gulag is your last chance. Fight to earn redeployment. Success means redeployment. Failure means elimination.
A, wszyscy padli? Nie, ty zostałeś. Spierdalaj stamtąd.
Target down. Stand by for redeployment. You've earned it.
Nie wiem, wracać tam do siebie, czy jakoś inne miejsce?
Squad mates untried. They're redeploying now.
Tam bezpiecznie jest?
Nie, biegnie. Tu ci biegnie chłop. Tu drugi. Tu idzie.
Squad mate has been cleared for redeployment.
Kurwa mać.
Kurwa! No i chuj, po ptakach to kurwa se pograłem.
I got you. I can help you out.
Your squad is getting you out of here. Stand by.
Dobra, luks. To nie wiem, gdzie ja mam. Aha, oni we dwóch leżą. Nie, ja spierdalam stamtąd i idę tutaj, do tego domku.
Au!
Padłeś? Nie <laughs> odratuję cię na razie, bo ja sam tu jestem w dupie czarnej.
Stary, a jak przyjdziesz drugim razem, to kupię mi ten wentylator?
Co? Aha.
Znaczy, ty kupisz.
Loadout drop headed your way.
No ja kupię, no.
Squad mate has entered the gulag.
<laughs>
They'll need to survive to redeploy.
Moja kocia dupa.
You've got gas inbound. Safe zone relocated.
Zaraz ich wykupię wszystkich, moment. Eku muszę wziąć. Dobra, ja idę tamtych.
Your squad mate won the fight. They're redeploying now.
No co ty kurwa?
Zrzut uzbrojenia sam spadł. Ostrzał kasetowy.
SDBR ready for launch.
O, ja pierdolę magia.
Jesteś tu? Kupisz tego chłopa?
Enemy UAV online. Get to the safe zone. Gas is inbound.
Ten kark mocny jest ogólnie.
Hostile UAV in the area.
Uważaj, gdzieś tu jest w pobliżu chłop. Jednego. Nie wiem, gdzie jest drugi.
Inserting armor.
Ty, musimy stąd spierdalać ogólnie. Może po drodze uda mi się zahaczyć jeszcze ten zwiat.
Enemy intel located. Capture and secure the intel point to discover the next gas spread.
Dobra.
Don't even think about it.
Dawaj, do celu, do celu, do celu. Jeszcze zdążymy.
Marking target location.
Enemy dropping into the AO.
Ktoś tu się desantuje. Dobra, zajebany. Uważaj, chłop tu jest gdzieś. Dobra, zajebali go. Ten cel zrobimy jeszcze? Nie, chuj z nim. Lecimy dalej. Snajper. Leży? Podniesiesz mnie?
Contract failed. The objective's been lost.
Ja pierdolę, nie sądziłem, że dasz radę. Dobra, spierdalamy, ja zaraz, kurwa. <laughs> Dobra, nie podnoś mnie i uciekaj. Życia mi nie starczyło, żeby przebiec. Może ci uda mi się pokazać kogoś. Nie. Dobra, chuj z tym. Zajebali cię?
Gas is closing in. Relocating safe zone.
Możesz wykupić mnie i Chrisa. A nie, faktycznie, dobra. Chuj, no to musisz zajebać kogoś i hajs podpierdolić. Spierdalaj stąd. Tu się chłopy desantują. Po twojej lewej. Uważaj! Lewo. Z lewej kogoś. Teraz z prawej masz kogoś, w sensie na zewnątrz.
Gas is closing in.
Weź sobie te tarcze. I ten pancerz włóż. A ty najbliższy sklep masz tu. Tylko że on jest na otwartym polu, więc uważaj. Bo ja pierdolę jeszcze.
Heads up. Enemy squad marked you as a bounty target. Your squad paid for your release. Get ready to redeploy.
Ile ja mam hajsu? Ty masz 30 dolarów? Aha. Razem mamy chuja. Ile on tam miał?
LDBR awaiting targeting data.
Damy radę wykupić kogoś? Nie. Ja też niestety ja jestem biedny.
Incoming LDBR.
Kurwa, lota przed siebie, wyjmuj kosy, spierdalamy!
Ja pierdolę.
Ktoś nas musi obserwować, skoro strzelił ten kasetowy. Dobra. No, ja wezmę to. To.
Supply box is located. Move to secure. Enemy soldier incoming.
Tak, wszedł do chałupy. No jak nie, jak ja go kurwa właśnie zajebałem. Twoja?
Gas is moving in. New safe zone located. Fire sale active.
Wyprzedaż.
Buy station prices have been reduced.
Zajebiście. To możemy ich kupić. Ja tu zbiorę kurwa ten i zapierdalam. Gdzie tu jest sklep jakiś? Dawaj do tego, dawaj do tego. Tam jest bezpieczniej. Dobra. Ile masz hajsu? Niewiele.
The enemy is no longer tracking you. You lost them.
Dobra. Wejdź do tego domku i wyrzuć tam cały hajs. Ja go odbiorę i wykupię tam tych cieciów.
Your squad's in the safe zone. You're losing ground. Move it.
Nie wiem, gdzie skąd strzelają. Ty se pancerz uzupełnij lepiej, facet. Dobra, zapierdalamy.
Enemy UAV is online.
Ale człowieku, ja to się czuję, kurwa, jak na wojnie normalnie.
Kurwa.
Fire sale's over.
Uważaj, snajper!
Price.
Kurwa. Zajebał mi cały hajs. Tak. No w sumie. Maskę załóż. A nie masz, dobra. Czujnik pulsu. Wiesz, jak tego używać? Masz jednego przed sobą, obróć się, patrz. Jesteś teraz i teraz 180 stopni do tyłu.
You've got gas inbound. Safe zone relocated.
I teraz sprawdzaj. Nikogo nie masz bliżej.
You've got a loadout drop inbound. You've made it to the top 10.
Uważaj.
Patch it up.
Idź i oni go podnoszą, teraz go kurwa napierdalaj ich.
Supply cache locations are offline.
O.
Contract compromised.
Chowaj się. Kurwa Fazi, ja pierdolę, ale ty to grasz. Nie masz min, trochę chujowo.
You've got gas moving in.
<laughs> Dobra. Dwa czujniki pulsu, ty. Ja pierdolę. No w chuj masz farta.
Enemy trophy online.
To jest zestaw cech, jak coś to sobie możesz wziąć. Wejdź do tej chałupy za plecami, tam masz nieotwarte skrzynki.
Gas is closing in. Relocating safe zone.
6 drużyn zostało ogólnie, nie? Jest tam jeden naprzeciwko ciebie. Tam na rogu, o. Uważaj, jak będziesz wchodził, bo mogą miny rozstawiać.
Gas is inbound. You're in the top 5. Bring home the win.
No już nas nie podniesiesz raczej. W prawo zerknij, w prawo zerknij. Chociaż nie, tłumika nie masz, to lepiej nie. Nie ładuj ich na razie. Tu cię może ściągnąć jeszcze ten gaz. Chociaż chuj wie. Weź, teraz jak stoisz, o, pięknie, Fazi. I teraz się obróć do tyłu. Idzie tu ktoś, ale on ma ten, niewykrywalny. Prawo.
Kurwa, zajebiście. Ale zajebiście, chuj.
Gas is inbound. Marking new safe zone. You're in the top 3. Don't let up now.
No i tak bardzo dobrze. No kurwa, to jest stare. Ja miałem 20 fragów, ty 22. Można powiedzieć, żeśmy kierowali ten team, nie?